Wszystkie klipy pochodzą z serwera Alvary R P, który jest w grze Garry's Mod. Serdecznie tam zapraszam, a teraz zapraszam do dalszego oglądania.
Co to y, opierdalać kałę i petarda?
Eee, jeszcze nie powinieneś tego wiedzieć chyba.
Lisu tak mówi. Je jestem szeregowym.
Ja też.
No i możesz mi obciągnąć pałę, jestem inkwizytorem Sith. Lepiej.
Zgłaszam cię, zgłaszam cię! Lato w Auschwitz, aha, hmm, pi.
I.
To co do mnie strzelasz?
Ała, moje... Ała, przestań.
Ja pierdolę.
Mam tu, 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 tureta.
Dziś przestępstwo popełniłeś, więc ja zapuszkuję cię. Łamiąc prawo zawiniłeś, twój krzyk dziś nie wzruszy mnie. Teraz siedzisz tutaj w celi, masz czas zastanowić się, czy chcesz, by wszyscy wiedzieli, że makowca dla mnie jesz.
Chce ktoś Mastifa?
Szczek.
Mi.
Szczek, szczek.
Z całym szacunkiem do pana jednostki.
Już myślałem, że chciałeś mnie zdegradować.
Bardzo bym chciał, ale nie mogę. A czy co?
Problem, bo i tak tak zaraz będziemy lądować. Co to jest?
Tu A O O Alliance. Uwaga, niedługo za pięć minut wylecimy z nadprzestrzeni. Prosimy o przygotowanie się na ewentualne odparcie ataku.
E, słucham, plutonowy trzydzieści cztery osiemdziesiąt dziewięć.
Yy, sierżant Dariusz ma coś do powiedzenia, ale pan go nie słyszy.
W takim razie, sierżancie sztabowy, możecie e, powiedzieć. Tylko na radio, jakbym mógł prosić.
Ja bym chciał przekazać, żeby chorąży Brutus ciągnął kichę. A i wtrącając się, może mi opierdolić koguta.
Sierżant sztabowy Dariusz, ponownie, słuchamy sierżancie.
Ja bym chciał powiedzieć, że cieknie i to nie tylko plutonowemu Natanielowi po spodniach.
Dobra, Dariusz, słucham.
Poruczniku, melduję, że tak cieknie bardziej niż kurwie z Rajlow Cipa.
Jesteście kurwa mądrzy.
Przepraszam, ale na tym radio, tak?
U W! U W! Motherfucker, U W!
Kopnięty w dupę.
Jeżeli ten żołnierz na grappling hooku, wpinając się na górze, zaraz się nie pokaże, robię bum bum.
Kurwo jebana, nikogo nie widzi.
Nie skończymy, nie? Trudne.
No. Ale po co na tej trzy dwa siedem respić?
Takich dwóch przydupasów, którzy sobie lubią opierdalać palce u stopy. Prywatnie.
Ja myślałem, że gałę.
Kończmy ale...
te pierdolni!
Co to gała?
No to jest to energia łącząca wszystkie żywe istoty w galaktyce. I takie niektóre jednostki inteligentne potrafią ich używać, dlatego nie rozumiem pewnego fenomenu wielkiego mistrza.
O Jezus Maria.
Chodź, chodź, chodź. chodź na moją stronę, chodź na moją Stronę.
Niby takie, niby taka pojedyncza bomba, ale...
Masz przygotowanego pusha?
Nie mam takiej umiejętności.
Aj, cholerka, to, to razem
Ale mam, mam.
O kurwa. Doszło do niekontrolowanego wybuchu, właśnie się palimy żywcem.
E.
No to może ją na grappling hooku zabrać.
Ja się. Albo ją wysadź.
Dobra, ja, ja ją wezmę, ja jestem bardziej odporny, czekaj.
Nie wiem, jak wjechaliście, tak wyjedź.
Dobra.
Kiedyś mi się
Czekaj. Kurwa, wierzę w to.
Nie no, rozpierdolę ich zaraz, jeszcze raz
Tak nie wyjedzie pan, tak się nie da.
No i chuj. Otwórz to jeszcze raz.
Czekaj, my tu mamy takie jedno duże działo, może spróbujecie je uruchomić i skierować w stronę Munificenta. Wow, coś się stało! Coś się dzieje!
O, oj, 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 chyba się
dziesięć dwadzieścia można znać?
Tak widzę, coś tu nie...
Niedaleko kontroli lotów.
Co jest?
Udzielam.
E, proszę, proszę pana, co to jest dildos? Co to jest dildos?
Coś, o czym jeszcze nie powinieneś wiedzieć w tym wieku.
Ale Lisu powiedział, że to miła rzecz.
A jak jeszcze lisu przygotuje, to jeszcze lepsze.
Z tego masz jakoś sobie zjem, panowie.
Aho, albo to wyłączasz, albo nie wiem, coś kurwa zrobię.
Pożegnanie chciałem zrobić dla Mastifa.
Nienawidzę niemieckiego.
Ale...
Prawda.
A teraz weź to pokornie i zsij publikowi. Znaczy co?
Okej, okej, okej. Brrr, kurwa, zimno.